Teraz w najbliższych latach stopniowo będzie wprowadza- wprowadzane C B D C, czyli pieniądz cyfrowy. I wiele osób sobie może myśleć, ej, no to w sumie zarąbiście, to pewnie taka kolejna kryptowaluta. Tylko totalnie nie. To jest totalnie coś odmiennego, o wiele gorszego. Dlatego, że C B D C jest produkowany przez bank centralny. I okej, więc ktoś sobie może pomyśleć, no to super w sumie, nie będzie jakby wtedy banku, e, pry-, nie będzie banków prywatnych, nie będzie pośredników, będzie wszystko prostsze i w ogóle, tylko że to tak nie będzie, bo wtedy jakby twoimi pieniędzmi będzie zarządzane, jakby one będą zarządzane przez państwo, a nie przez bank prywatny. Jak coś odjebie bank prywatny, no to możesz sobie iść do innego, tak? I dlatego też oni jakby no, konkurują między sobą, więc chcą jakby dostarczyć jak najlepszą usługę. A gdy twoja kasa to będzie C B D C emitowana przez bank centralny, no to jakby nad tym, nad nimi już nikogo nie ma. Więc oni mogą stwierdzić, że tak jak było w Kanadzie ostatnio, były protesty, e, bodajże kierowców czy kogoś tam, no i oni zostali stwierdzeni przez państwo, że, że to są terroryści, więc terrorystom trzeba zamrozić konto w banku, tak? Jakby konto jakby tam, gdzie masz pieniądze. No i wtedy, gdyby jest tylko i wyłącznie C B D C, no to tak naprawdę całkowicie ciebie odcina to od środków do życia. Albo, nie wiem, widzisz, że o tutaj, em, jesteś przeciwko, mm, lockdownom, no to znowu, nie? Jakoś to może sobie zainterpretować państwo i ci na przykład nałożyć jakieś ograniczenia na, em, na twoje konto bankowe, na twój cash. Albo mogą być jakieś inne ograniczenia na zasadzie, że masz jakąś wypłatę i masz ograniczony czas na wydanie tych środków, bo inaczej one przepadają, nie? I to są jakby potężne narzędzia do kontroli takiej masowej, nie? I generalnie no to wygląda niepokojąco, bo bardzo dokładnie widać, że idziemy w tą stronę i gotówka na, każ- na wielu płaszczyznach jest właśnie jakby, no, jest próba ograniczania obrotu tej gotówki, bo idziemy właśnie w stronę C B D C.